Kolejna koperta jest dla Karoliny.
Proszę, podaj.
Jest dominująca, nie czuję z nią vibe'u.
Karolina zrobiła na mnie wrażenie, że jest dominująca w momencie, kiedy weszła do programu, kiedy zaczęła tak naprawdę stawiać swoje warunki.
Dziewczyny, ja już wiem, jaką decyzję podjęłam.
A, czyli rozumiem, że Karolina podejmuje decyzję?
Na to wygląda.
Tak, akurat dzisiaj tak. Może po części w życiu jest to jakaś moja cecha, która w pewnych sytuacjach e, pomaga mi, a w nowych relacjach może być jakimś minusem, tak? Jeżeli ktoś miał tak o mnie pomyślał, no to może coś takiego poczuł.
Karolina.
Nie znam jej tak dobrze jak inne dziewczyny.
To była moja opinia. Powiedziałam to dlatego, że nie jesteśmy razem w grupie i chętnie, jak będę miała okazję, ciebie bliżej poznam.
Dobrze, bardzo mi miło.
Z pozostałymi dziewczynami się dobrze trzymamy, więc był to jedyny wybór, który uważałam za słuszny.
Kolejna koperta jest dedykowana dla Karoliny.
Nie słucha, co się do niej mówi, czasami jest nieogarnięta.
Musisz słuchać, jak do ciebie mówimy, bo wtedy nie, nie powtarzamy tego dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć razy.
Uważaj! Prostownicę teraz podłączyłam tam.
Jezu, Weźcie dziewczyny, pomóżcie, bo widzicie, ja mam żelazko w rękach.
Gdzieś, ale tam jest gdzieś drugi,
żelazko w rękach i ja już nie wiem, jak co działa dookoła.
Pomóżcie jej, kurwa, ktoś, bo ona nas spali. Wkurza mnie Karolina, jak na przykład tłumaczę jej coś i ona nie słucha mnie i potem za chwilę przychodzi i znowu muszę to samo robić.
Ten pierwszy moment, zderzyć się z takim czymś, no nie jest fajny.